Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie. Drodzy, najważniejszym znakiem chrześcijaństwa jest krzyż. Czy potraficie zrobić znak krzyża? Na pewno tak. Zastanówmy się, ile czasu zajmuje zrobienie znaku krzyża. Spróbujemy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ile wam wyszło? Według moich obliczeń około pięciu sekund. A zatem, czy jest to rzecz trudna? Nie. Jest to bardzo krótka i mała rzecz.
Na dzisiejsze zajęcia potrzebujemy tackę, miseczkę, szklankę mąki, szklankę soli, ciepłą wodę, farby, pędzelek i klej.
Posłuchajcie fragmentu Ewangelii. Rzekł mu Pan: dobrze, sługo dobry i wierny. Byłeś wierny w rzeczach małych, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości swego Pana.
Do wykonania pracy potrzebna nam będzie masa solna, którą musimy przygotować w ten sposób. Do miseczki wsypujemy mąkę i sól i dokładnie mieszamy. Do ciepłej wody dodajemy trochę kleju magicznego i mieszamy aż do rozpuszczenia. Do mąki wlewamy trochę wody i szybciutko mieszamy, żeby sól nam się nie rozpuściła. Jeżeli jest za mało wody, dolewamy. Ciasto wyjmujemy z miseczki, kładziemy na blat i wyrabiamy jeszcze przez chwilę, żeby było gładkie. Z przygotowanej masy solnej na dzisiejszych zajęciach będziemy robić krzyż. Masę solną dzielimy na dwie części i formujemy w ten sposób. Z przygotowanych elementów robimy krzyż w ten sposób.
Żeby można było krzyż powiesić na ścianie, musimy zrobić dziurkę do powieszenia. Zrobiony krzyż możemy w dowolny sposób ozdobić albo pomalować. Ja wybrałam brązową farbę. Do nagrzanego piekarnika z termoobiegiem na trzydzieści do trzydziestu pięciu stopni Celsjusza wkładamy naszą pracę na około godzinę lub suszymy na grzejniku. Tak wykonany krzyż można powiesić na ścianie w swoim pokoju.
W usłyszanym przed chwilą fragmencie Ewangelii Pan Bóg pochwalił sługę za to, że był wierny w rzeczach małych, w niewielu rzeczach. Co to znaczy być wiernym? Być wiernym to czynić coś zawsze, ciągle, regularnie. I tak samo jest ze znakiem krzyża. Nie sztuką jest zrobić znak krzyża jeden raz. Sztuką jest robić go wiernie, to znaczy codziennie. Rano, zaraz po obudzeniu, może przy modlitwie porannej, wieczorem, przed posiłkiem, czy to kiedy przechodzę obok kościoła. I Pan Bóg obiecuje nam, że kiedy w tej małej rzeczy będziemy wierni, wejdziemy do Jego radości. Jeśli znacie, możecie zaśpiewać razem ze mną. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, tak można najprościej modlić się do Niego, do Boga, co właśnie uśmiecha do nas się i niebo przybliżyć swoim dzieciom chce. Do Boga, co właśnie uśmiecha do nas się i niebo przybliżyć swoim dzieciom chce. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia z Panem Bogiem.